Pan jest zadowolony z tej wizyty, jak pan odbiera Nysę?
Tak, no jestem bardzo zadowolony i wspaniałe, gorące przyjęcie. Rozmowa z mieszkańcami niezwykle miła. O tym, o czym mówiłem na wstępie. O tym, w jakim stanie dzisiaj jest Polska, jak nam się tutaj żyje w naszym kraju i jakie są oczekiwania wobec prezydentury, która teraz w 2015 roku się rozpocznie. Ja mam swoją wizję tego, jak powinna ona być wykonywana i dlatego właśnie tutaj przyjechałem w ramach także mojego objazdu całej Polski i spotkań z moimi rodakami, z wyborcami. Bardzo dobra rozmowa i liczę na to, że zyskam to poparcie u mieszkańców Nysy, bo uważam, że dzisiaj Polska zasługuje na to, żeby mieć takiego właśnie aktywnego, dynamicznego prezydenta, który rozumie konstytucyjne kompetencje prezydenta, rozumie możliwości, jakie niesie ze sobą ten niezwykły mandat dany głowie państwa przez całe społeczeństwo. I chciałbym, żeby ten mandat był w Polsce dobrze wykonywany, z pożytkiem dla Rzeczypospolitej, z pożytkiem dla nas wszystkich.
Po wizycie w Nysie pan jest z większym optymizmem czy z mniejszym?
Ja w ogóle jestem optymistą.
Wjeżdża.
Myślę, że sam już start w wyborach pokazuje, że jestem optymistą, bo przecież mówiono, że obecnie urzędujący prezydent ma tak ogromną przewagę. Tymczasem okazuje się, że można zdobywać poparcie, że tak wielu ludzi, którzy oczekują lepszej Polski, przychodzi na te spotkania ze mną. Jestem pełen optymizmu, wierzę w to, że zwyciężę w wyborach. Pozdrawiam serdecznie mieszkańców Nysy. Dziękuję.
My również dziękujemy.
Dzisiaj 15 jest?
Wiem i bardzo proszę, żeby pan to wszystko trzymał.
Dla Nysy, a nie dla czytelników NYSY24.
Także młodych wspierać, przyszły panie prezydencie, i myśleć o naszej Nysie, bo to jest piękne miasto, ale zaniedbane.